Wszędzie tam, zazwyczaj tam, gdzie jest kasa, tam jest patriarchat, bo na tym się świetnie zarabia, na ustawianiu kobiet do kąta. To jest jakby komunikat, który wszyscy rozumieją, że kobieta ma dostać orgazm za to, że postawiła pierogi czy zupę na stole, a nie dlatego, że on poszedł po rozum do głowy, wziął puszek do pieszczot i popieścił jej łechtaczkę, więc u nas to te pierogi są takie orgazmiczne, a nie łechtaczka.
Zupę na stole.
<laughs> I my pokazujemy, że życie jest sumą wyborów.
Na początek chciałabym bardzo Wam podziękować w imieniu wszystkich Polek za ten kawał dobrej roboty, którą robicie i chyba będziecie robić, bo wydaje mi się, patrząc na Was, że na tym podcaście robota Wasza się nie zakończy.
No oczywiście, że nie.
Dopiero zaczynamy.
Ten kaganek dobrze odpaliłyśmy i po prostu frujemy.
Fruniecie, ale domyślam się, że nie tylko pozytywne komentarze do Was trafiają, odkąd ta historia się zadziała. Chciałam zapytać o tę stronę bardziej negatywną, mówiąc wprost, o hejt. Czy on Was spotkał, odkąd się zajmujecie seksem w sferze publicznej?
Mnie nie, Jasia mnie przestrzegała. Mówiła, że może się tak zdarzyć, że na mnie wsiądą, bo ona jest zaprawiona w bojach, a ja w ogóle... Ja jestem zachwycona w ogóle. Wszyscy do mnie piszą, że jest cudownie, że tego potrzebowały dziewczyny, że słuchają z matkami, z córkami, że mężczyźni tego słuchają, że mężczyznom, którym one podsuwają, przychodzą jakieś super pomysły do głowy. Ja uważam, że to jest wspaniałe.
To prawda, ja mam wrażenie, że my pojechałyśmy tak daleko, że nawet hejterzy się <laughs> przestraszyli.
Nawet hejterzy nas słuchają.
O tak, to z pewnością, ale też wydaje mi się, drogie panie, że sukces leży w tym, że wy jesteście bardzo wiarygodne w tym mówieniu o seksie. Ja chciałabym zacząć od języka, bo nomen omen, to język jest bardzo w sferze seksu polskiego zaniedbany. Czyja to jest waszym zdaniem wina? Czy rodzice nie potrafią o tym seksie z dziećmi rozmawiać? Czy edukatorzy w szkołach nie umieją tego języka dobrze używać? Czy może media źle się nim posługują?
Znaczy, głos to jest podstawowe narzędzie w seksie i o tym głosie we wszystkich tych artykułach, informacjach, które nas jakoby otaczają z każdej strony, mówi się najmniej. My żyjemy w takim świecie, który bardzo zafałszował obraz seksu i kobiecej seksualności i zafałszował to w taki sposób, że ten seks niby otacza nas z każdej strony, a tak naprawdę ciągle jest wykorzystywany w tym starym, nudnym stylu, żeby zamykać kobietom usta. I dlatego my zaczęłyśmy naszą serię podcastów właśnie od odcinka o tym, jak mówić słowa cipka, wagina, szpara sromowa, łechtaczka, bo najważniejszą rzeczą jest odzyskać głos.
Byłam wczoraj na Big Book Festiwalu, to jest duży taki w Warszawie organizowany festiwal literacki i tam organizatorki studia festiwalowego pogadały ze mną właśnie o tej mojej nowej przygodzie. I jedna z nich mówi, a propos języka, bo to będzie odpowiedź na twoje pytanie, Sandro.
Jak to się stało, czy też ile czasu mi zajęło powiedzenie słowa, no to trzymała mikrofon i zrobiła tak, cipka. A ja mówię, ale dlaczego tak mówisz? Potrenuj jeszcze 50 razy w domu przed lustrem i będziesz mogła stanąć po prostu wyprostowana, nie musieć zasłaniać ust. To jest odruch. My mamy takie odruchy. To jest wyćwiczone. My jesteśmy jako kobiety trenowane, tresowane do tego, żebyśmy były grzeczne i posłuszne, żebyśmy się nie wymykały ze schematów, żebyśmy szły po sznurku, więc powiedzenie cipka, cipeczka, cipunia jest po prostu jakimś dramatem.
A to śliczne słowo jest.
Piękne i radosne, tak.
Wow, ile czułości! <laughs> Musimy zrobić pierwszy krok. No, możemy się do końca życia wstydzić i żyć w strachu, ale to jest strasznie proste, bo naprawdę wystarczy stanąć i potrenować. Przysięgam, jestem tego najlepszym przykładem.
Trenowałaś, Magda.
Oczywiście, że znamy się z Jaśką od lat i dopiero jak się przygotowywałyśmy do tej serii podcastów, wiedziałyśmy, że w pewnym momencie nie, że musimy zacząć, ja tak cisnęłam, zacznijmy od języka. Jasia tam jakieś pomysły. Nie, zacznijmy od języka, bo ja muszę tą cipkę po prostu <laughs> oswoić. I to był też mój proces. To nie jest tak, że ja jestem z pokolenia, kiedy dziewczynki stały w kącie. To nie jest tak, że my sobie tutaj teraz siedzimy i na miękko rozmawiamy. To jest bardzo ważne, z jakiego pochodzimy domu. Co dostałyśmy w otoczeniu, jakich miałyśmy nauczycieli, kto nas uczył religii, czy chodziliśmy do tego kościoła, czy nie. To są wszystko czynniki, które budują kobiecość i potem, niestety, i potem <laughs> mamy takie, a nie inne historie.
Rzeczywiście jest takie przekonanie, że seks to musi być dowodem na coś, tak? Dowodem albo na naszą moralność, czyli że my tym seksem się tak bardzo nie interesujemy, bo jesteśmy takie porządne, moralne, albo z drugiej strony ma być dowodem na naszą nowoczesność, na nasze wyzwolenie. Seks nie jest dowodem na nic. Jest tylko częścią naszego dorosłego życia.
To jest bardzo wyzwalające, co Jasia mówi. Naprawdę, bo jak sobie złapiesz to i uświadomisz, że tu dokładnie chodzi o codzienność, o twój dobrostan, o twoje dobre samopoczucie, to nagle ten seks, jak to mówisz, wstaje z tych kolan.
Tak, jest udomowiony.
Czy Państwo widzicie te iskierki w oczach, kiedy one mówią o tym seksie? To jest niesamowite, słuchajcie, ja się już czuję zarażona tą energią, dziewczęta, ale mówicie o wstydzie i ja ten wstyd chciałabym na chwilkę tak złapać i o nim porozmawiać, bo nie podejrzewam Was o to, że oblałyście się rumieńcem przy którymkolwiek z tematów, ale może był taki wątek, który wywołał u Was pewien dyskomfort, kiedy o nim rozmawiałyście w trakcie przygotowywania Waszego podcastu.
Messy seks mnie rozstrzelał.
Messy sex.
Messy seks, tak.
Messy hair, znam takie pojęcie.
No, a messy seks to podobnie, tylko chodzi o bałagan nie na głowie, <laughs> tylko w pokoju. Na przykład Jasia mówi do mnie, no i możesz na przykład wziąć taki tort i usiąść na niego gołą pupą. Moja odpowiedź, co? No to szkoda, przecież chciałabym go zjeść.
Ale potem powiedziałaś, że super.
Nie, że to wspaniałe, ale mówię tak, ale ten tort nie może być z lodówki. <laughs> Wiesz, i ja patrzę na to, ona ma swoje, ma tą wizję, ona już ma ten pokój przygotowany, a ja jestem pani praktyczna i tak analizuję, Boże, chciałabym go zjeść, zimny nie może być.
Chodzi o to, że wszystkie się tego uczymy, wiesz, że ja nie podchodzę do tego tak od razu, o bomba, bo to bym też nie była ja. Jasne. Patrzę na to jako na ciekawostkę, nowość, oswajam się z tym, tak sobie biorę i tak się temu przyglądam. No ale nikt lepszy niż Jaśka nie potrafi tego w ten sposób złapać. No żeby to podać z tym jej uczuciem, bo ona kobiety kocha, ona ma do nich czułość, ona je rozumie, ona chce do nich wszystkich podać rękę. I to jest wartość ogromna, bo to, co my zawsze mówimy, po jednej stronie są panowie, którzy rządzą polskim seksem i to są panowie w różnych strojach, w garniturach, bo są politykami, w kitlach lekarskich, bo są lekarzami, w sutannach, bo reprezentują Kościół i oni mówią, jakie my mamy być. A po drugiej stronie jest ten cały przemysł porno, o którym my tyle rozmawiamy.
I to kultura, bo operują podobnym mechanizmem, że on w nią wszedł i ona omdlała z rozkoszy, tak?
Tak, no w sumie tak. A tymczasem rozstrzelałyśmy dziedzictwo Zygmunta Freuda, tegoż ojca psychoanalizy, za to, że nas po prostu wtrącił do piekła kobiecego orgazmu, bo sobie wymyślił chłopak z palca wyssał 150 lat temu, że orgazmy waginalne to są te, które przeżywają prawdziwe kobiety.
Lepsze i te łechtaczkowe, te gorsze.
W jednym z odcinków waszego podcastu pojawia się temat feminizmu. I ja o tym feminizmie, który wydaje mi się obrósł w takie nie do końca dobre, alternatywne definicje, chciałabym porozmawiać. Czym dla was jest feminizm, jak wy go definiujecie i czy my w Polsce, my kobiety, rozumiemy ten feminizm dobrze?
Jest różnie z tym rozumieniem, moim zdaniem. No bo wychodzi na to, że żyjemy jeszcze w rozumieniu feminizmu sprzed kilku dekad. Takiego wojującego, agresywnego. Mnie się nigdy feminizm tak nie jawił. Ja odkąd czuję logicznie swoje życie jako kobieta dojrzała, wiem, że feminizm jest naszym obowiązkiem. Zdaje się, że to profesor Maria Janion powiedziała, że solidarność kobieca jest naszym obowiązkiem. I ja to trochę tak zaczynam definiować, że dopóki my nie zrozumiemy, że mamy szukać sojuszników w sobie i dookoła siebie w kobiecym świecie i siebie wspierać, to zawsze znajdą się mężczyźni, którzy będą mówić, że feminizm to jest największe zło świata, i kobiety, które będą uciekały od feminizmu. Jak im każesz podnieść rękę, bo je pytasz, czy są feministkami, to siedzą z przyspawanymi dłońmi. A tak naprawdę każda z nas w jakimś stopniu bardzo tą feministką jest, czy tego chce, czy nie.
I korzysta
I korzysta z dorobku.
z tego, co wywalczyły dla nas feministki. No dla mnie feminizm jest po prostu tak potrzebny jak oddychanie, bo w feminizmie chodzi o to samo, o co chodzi w dobrym seksie. Chodzi o sprawczość, o nawigację, że ja decyduję o swoich sprawach. Nam, kobietom, ciągle się wmawia na każdym kroku, że inni wiedzą lepiej, tak? Że polityk będzie lepiej wiedział, bo ty jesteś taka, wiesz, kobietą jesteś, nigdy nie wiesz, czego chcesz, masz te swoje takie nieważne kobiece sprawy, trzeba ci, wiesz, trzeba Ustawę antyaborcyjną, trzeba ją dociskać, zaostrzać, bo ty jesteś taka nieodpowiedzialna, taka nieogarnięta, jak się tobie pozwoli, to ty będziesz, wiesz, miała seks na prawo i lewo, będziesz miała tę jedną aborcję za drugą, bo i w ogóle my ci powiemy, co ty masz robić.
Tak, emocjonalna jesteś. Tak, bo ty nie wiesz, co masz zrobić.
I ciągle na każdym kroku nam się wmawia, że z nami jest coś nie tak. I to niestety działa, bo ja spotykam na swoich spotkaniach, na swoich warsztatach, spotykam masę kobiet, które nie ufają sobie, nie wierzą, że one wiedzą, co jest dla nich najlepsze.
Jak cię ktoś zawstydzi, to cię łatwiej kontrolować. Ja to zawsze mówię o tym, jak wsiadamy do tego samolotu, jest to takie ciśnienie, już teraz prawie nikt nie lata. Wyłączcie te telefony, proszę to wyłączyć, to wyłączyć, to wyłączyć. No i wszyscy te telefony wyłączają, bo się tak wszyscy boją o to wspólne bezpieczeństwo, nie? I to jest jakiś rodzaj kontroli. Dlaczego? Dlatego, że gdyby naprawdę te telefony były tak szkodliwe dla tych urządzeń pokładowych, to byśmy byli rewidowani przed wejściem do kabiny, te wszystkie przedmioty byłyby nam zabierane i tak. To jest rodzaj kontroli i jeśli my tego nie zrozumiemy, nie zaczniemy myśleć krytycznie, polska szkoła w ogóle nie uczy myślenia krytycznego, nikt nas nie uczy myślenia krytycznego. Jak nie zaczniemy myśleć krytycznie, to nie o to chodzi, żeby negować cały świat, tylko żeby wyciągać wnioski z tego, co przychodzi po prostu. Wtedy się rozwijasz i wtedy wiesz, że nikt cię nie zawstydzi, nikt cię nie zastraszy.
Ale wstyd też karmi się izolacją i dlatego między innymi my zrobiłyśmy te podcasty, żeby zacząć mówić o tych sprawach, które są wspólnym doświadczeniem każdej kobiety. Nieważne, czy jesteś w stałym związku, czy masz dużo tego seksu, czy w danym momencie nie masz związku i nie masz seksu. Nieważne, czy masz związek, czy masz seks w związku, czy masz solo seks. To jest wspólne doświadczenie. I przez to, że u nas nie ma przestrzeni, żeby o seksie rozmawiać jako każdej innej dziedzinie dorosłego życia, tak jak rozmawiamy o życiu społecznym, politycznym, towarzyskim, rodzinnym, tak jak rozmawiamy o gotowaniu, tak samo powinniśmy rozmawiać o seksie, bo to jest część dorosłego życia.
Wyobrażasz sobie, że robimy wywiady i nie pytamy kobiet o macierzyństwo. Jak sobie pani radzi z dwójką dzieci? Tylko pytamy ją, miałaś fajny seks?
Albo ja zawsze trzymam kciuki, jak widzę kobietę w ciąży i myślę sobie, mam nadzieję, że miała orgazm przy... Bo ciało to jest, szczególnie cipka, to jest jeden z najszczerszych organów. Głowę oszukasz, cipki nie oszukasz. I jeżeli my ciągle zmuszamy się... <laughs>
No to jest jej hasło.
Jeżeli my ciągle się zmuszamy do seksu, który ma służyć innym, ma spełniać cudze wyobrażenia na temat tego, czym jesteśmy kobiece, czym jesteśmy moralne, czym my jesteśmy dobrymi żonami i ciągle służy komuś innemu, a nie nam, to w którymś momencie ciało mówi stop. I po prostu cipka się robi sucha, ciało się zamyka, na samo słowo seks jest napięcie, a napięcie jest jak po prostu odbiera nam mordercą w każdej przyjemności, każdego rodzaju kontaktu z ciałem, bo nawet w sporcie chodzi o rozluźnienie, tak?
Jest mordercą.
A potem dopiero sobie różne mięśnie tam napinamy. I ciało się zamyka i w tym momencie kobiety znowu zostają zostawione same sobie.
Bo z kobietami w przestrzeni seksualnej ciągle jest coś nie tak. Chcemy dużo seksu, no to jesteśmy wulgarne, podejrzane emocjonalnie, moralnie, jakieś takie mało kobiece. Ale co jest gorsze od kobiety, która lubi seks?
Tak, która nie lubi.
Kobieta, która nie lubi seksu. To już jest w ogóle zło. Po prostu kobieta oziębła to jest, wiecie, taki ciężar, który muszą nieść ze sobą mężczyźni przez pokolenia. A prawda jest taka, <laughs>
Dlatego lubię z nią pracować.
Już to rozumiem.
że kobiety w Polsce są zaniedbane emocjonalnie i seksualnie, nazwijmy to.
Jak wy podchodzicie do tematu edukacji seksualnej serwowanej nam właśnie przez Kościół czy polityków? Innymi słowy, kultura gwałtu, która niestety w Polsce ciągle ma się jeszcze bardzo dobrze i pewnie długo będzie miała, jest, mam wrażenie, podsycana przez ten patriarchat. Czy wy macie poczucie, że z waszego poziomu, poziomu dziennikarki doświadczonej, poziomu edukatorki seksualnej, możecie jakoś wpłynąć na to i zrobić coś z tym, czy robota jest do wykonania wyżej?
Nie wiem, no my robimy swoje. Ja uważam, że to jest szalenie potrzebne. Jeśli patrzymy na to, że jesteśmy w czołówce we wszystkich rankingach najlepiej słuchanych podcastów, no to znaczy, że po prostu ten temat był niezbędny. Nie wychowamy sobie świadomego obywatelskiego społeczeństwa bez edukacji. Nie ma jej w szkołach i jej nie będzie. To znaczy, jest tak jak mówisz, ta kościelna, trudno ją nazwać edukacją seksualną, to jest po prostu wymyślanie rzeczywistości przez Kościół.
Znaczy jest kościelna edukacja seksualna. Kościół lubi ten temat bardzo.
Polacy nie chcą popatrzeć znowu krytycznie na to, co im się serwuje. Posyłają dzieci na religię, chociaż nie muszą. Dzieci się chrzci, chodzi się do kościoła, bierze się te śluby. Jak się tak rozmawia naprawdę z uczestnikami tych wszystkich uroczystości, to można zrozumieć ich postępowanie i ja też staram się tak to widzieć, że to jest dla nich ważne, że na przykład zobaczmy, cały kalendarz, cały rok mamy określony wydarzeniami kościelnymi. Święta kościelne są świętami państwowymi. Zdarza się tak, prawda? Ten cały rok jest tak ułożony. Wszyscy żyjemy według tego schematu. Tu mamy 5 dni wolnego, bo są takie święta, tu mamy 12 dni wolnego, bo są takie święta. Ludzie tym żyją. Mają przyjemność z tego, że uroczystości, w których uczestniczą, są to uroczystości religijne, jednocześnie rodzinne. I teraz zabierzmy społeczeństwu całą tę oprawę roku, uroczystości, zdarzeń w ich życiu kościelną i nagle okazuje się, że im zostają urodziny, <laughs> imieniny i to wszystko. Zobaczcie, to jest potężna moc. Natomiast rozumiem, że można próbować wpływać na swoją rzeczywistość poprzez, jak się nauczysz, czyli wyedukujesz, czego chcesz, to pójdziesz i dokonasz właściwych wyborów przy urnie wyborczej. Dzięki temu dostaną się do rządzenia systemem, czy też tworzenia systemu ludzie, którzy się do tego nadają. Ale nic nie zrobimy bez wiary w to, że Edukacja, rzetelna edukacja, nawet taka jak my robimy, to jest edukacja. My po prostu pracujemy teraz w edukacji. Jesteśmy takim samozwańczym Ministerstwem Kultury do spraw seksu, no. Ministerstwem Edukacji Narodowej do spraw seksu.
Ktoś musiał w końcu to zrobić. W końcu nawet w tym kraju jest seks.
I tych ludzi też jest, i mnie się wydaje, że tak jest, że jest tak, że jest bardzo dużo osób, które chcą to słyszeć i są gotowe już tę wiedzę przyjąć, tylko skąd one mają ją brać? No, nie ma, nikt im tego nie daje.
To, co my robimy, my pokazujemy, że jest wybór, tak? Że te mainstreamowe, takie antykobiece porady na temat moralności i seksu, które słyszymy z ambon, z gabinetów politycznych, z gabinetów też lekarskich i też psychologicznych, bo patriarchat to po prostu to się rozlewa. Wszędzie tam, zazwyczaj tam, gdzie jest kasa, tam jest patriarchat, bo na tym się świetnie zarabia, na ustawianiu kobiet do kąta. To jest jakby komunikat, który wszyscy rozumieją, że kobieta ma dostać orgazm za to, że postawiła pierogi czy zupę na stole, a nie dlatego, że on poszedł po rozum do głowy, wziął puszek do pieszczot i popieścił jej łechtaczkę, więc u nas to te pierogi są takie orgazmiczne, a nie łechtaczka.
Zupę na stole.
<laughs> I my pokazujemy, że życie jest sumą wyborów i pokazujemy, że są inne, że można zamiast tych pierogów można na przykład wziąć do ręki dobry lubrykant, obejrzeć swoją pochwę, poczuć siłę i potęgę swojej łechtaczki i to też jest fajne i prędzej dojdziemy do orgazmu niż podając gar gorącej zupy na stole.
To jest na pewno fajniejsze niż te pierogi, nie mam co do tego wątpliwości.
Wiesz, ja akurat lubię też pierogi. <laughs>
Ja też uważam, że można wszystko jakoś pogodzić.
Ale generalnie, żeby odróżnić, że to nie od pierogów się dostaje orgazmów, tylko od tego, że znamy i czujemy siłę i potęgę naszych łechtaczek i że do nich sięgamy. A dla wielu kobiet te 3-4 centymetry, bo łechtaczka, no taki żart natury, że tutaj mamy wejście do pochwy, wchodzą te wspaniałe, wielkie, mądre penisy, a tutaj są łechtaczki i dla wielu kobiet sięgnąć do tej łechtaczki to jest po prostu jak zdobyć Himalaje.
Myśmy się poznały tak, że ja najpierw zobaczyłam okładkę książki Joaśki i natychmiast ją dorwałam, przeczytałam i potem zadzwoniłam, zaprosiłam ją do swojego programu. Pogadałyśmy i od tamtej pory tak się, za przeproszeniem, bujałyśmy trochę, nie? Chodziłyśmy na wagary, tak sobie żyłyśmy.
Szliśmy na kawę i tam zawsze o seksie, prędzej czy później, zawsze, tak, to masz rację.
Zawsze o seksie. No i tak próbowałyśmy sobie znaleźć miejsce. Ja wiedziałam, jaką ona ma moc, jaką ma wiedzę i w co to ubrać, żeby można było tą wiedzą się dzielić. Wiele lat nam to zajęło, w końcu przyszła era podcastów i tak narodziła się Rozważna i Erotyczna.
I chciałabym na koniec od Was, panie, po jednej poradzie, co zrobić, żeby nasze życie erotyczne było fajne już dzisiaj.
Odkryj, czego sama chcesz i uwierz w to, że twoje potrzeby też się liczą i to, co jest dla ciebie dobre, też ma znaczenie.
A ja bym powiedziała tak, że nie myśl o tym, co myślą inni. Pozbądź się wstydu właśnie tą drogą. Nie myśl o tym, co inni o tobie powiedzą. Pomyśl o tym, co sama masz sobie o sobie do powiedzenia. I to naprawdę zmienia myślenie o świecie i o sobie. Wiem, bo to robię.
Ja też to robię.
Też to robisz. Dlatego jesteś tu, gdzie jesteś.
Dziękuję wam bardzo.
Bardzo ci dziękujemy.